Będąca pod Pani opieką grupa przedszkolna przyłączyła się w tym roku do bicia rekordu Guinnessa w myciu zębów. Na czym polegało w szczegółach to uczestnictwo?
Zgłosiłam całą grupę, czyli nasze 3 oddziały i mieliśmy pobić rekord Guinnessa. Polegało to na tym, że przez 2 minutki dzieci szczotkowały zęby. A w ogóle jesteśmy w tej akcji, dlatego że jest tutaj promocja, żeby były zdrowe ząbki, żeby dzieci myły rano, wieczorem, przynajmniej 2 razy dziennie. A ta akcja polegała właśnie na tym, że przez te 2 minutki o godzinie 12 dzieci w Polsce się zebrały i szczotkowały właśnie te ząbki.
Którego dnia to się odbyło?
30 września i zaczęliśmy o 12 dokładnie. Ja musiałam potem zdać taki SMS-em wysłać i potem mieliśmy informację zwrotną, gdzie udało nam się to zrobić.
A łączyliście się w jakiś sposób z innymi placówkami, które brały udział?
To było przez... Mieliśmy wysłać SMS-em, tak? Także tutaj mieliśmy ja byłam koordynatorem, tak, przez zgłoszenie i wtedy była informacja zwrotna już od nich.
Zgłoszenie, tak?
A to jest właśnie, to jest program Akademia Aquafresh i oni właśnie to wszystko organizowali.
I ta akcja była akcją ogólnopolską, czy miała jeszcze szerszy wymiar?
Tak, ogólnopolska, bo to były dzieci z przedszkola. W 2000 ten rekord należał do dzieci z Indii, no a w tym roku do nas.
Czyli w tym roku Polska, tak, polskie dzieci pobiły rekord Guinnessa w tej kategorii i udział w tym miały dzieci ze szkoły podstawowej, dzieci z oddziału przedszkolnego przy szkole podstawowej w Paprotni.
Tak nam się udało.
Jakieś, poza oczywiście radością, prestiżem, jakieś, nie wiem, materialne korzyści z tego udziału dla was są?
Materialne. Dzieci otrzymały certyfikaty, mieliśmy też, rozdawaliśmy jabłuszka, promując zdrowe też odżywianie. No i satysfakcja przede wszystkim. To, że mogliśmy brać udział w tym. Czyli tutaj bijemy rekord, no i to, że jesteśmy w tej księdze, to też jest ważne. No ale tak jak mówiłam wcześniej, dbamy o ząbki i profilaktyka tutaj ma dużo znaczenie. To, żeby dzieci wdrożyć, żeby myły te zęby rzeczywiście rano i wieczorem przynajmniej.
A jak to jest z tymi dziećmi? Mają takie nawyki mycia zębów, czy...
No to się kształtuje nam cały czas. Różnie bywa.